Dzisiaj przyjechaliśmy z nastawieniem do Krakowa po trzy punkty. To na pewno było widać na meczu, że zespół był bardzo zdeterminowany, żeby wygrać to spotkanie. Ale powiem tak, no co z tego, że byliśmy, nie wiem, lepiej grającym zespołem, lepiej się utrzymującym przy piłce, bardziej chcącym wygrać mecz, bardziej zdeterminowanym, jak to wszystko jest za mało. Dzisiaj potrzebowaliśmy trzech punktów, a tego celu niestety nie udało nam się osiągnąć. I naprawdę te nasze niepowodzenia w ostatnich kolejkach, że tak powiem, został, został jeden mecz, w którym naprawdę już to jest nasza ostatnia szansa, żeby w jakimkolwiek stylu zakończyć ten, tą rundę.
Z jednej strony się cieszę, bo wygraliśmy yy, ważne spotkanie. Yy, Liga nie grała, to był taki zaległy mecz, czyli zawsze można gdzieś tam podskoczyć i my Znicz na pewno też do tego meczu tak podchodziliśmy. Yy, Z drugiej strony po tych dobrych meczach w Grudziądzu i w Elblągu myślałem, że dzisiaj będziemy bardziej swobodni na boisku. Natomiast chyba nam tak bardzo zależało, że spięło nam to nogi i przez te, przez te nerwy no, nie byliśmy, nie byliśmy sobą. Popełnialiśmy dużo błędów, przede wszystkim w rozegraniu piłki i traciliśmy ją zbyt łatwo, zbyt szybko na rzecz przeciwnika. Na pewno to musimy wyeliminować, poprawić, bo no, jeśli tak będziemy się zachowywać, to żadna taktyka nam nie pomoże w tym, aby, aby prowadzić, prowadzić mecz. A to, że my umiemy grać w piłkę, potwierdziliśmy i ci chłopcy sami sobie potwierdzili w meczu, w meczach ostatnich. Tak jak powiedziałem na wstępie, no cieszę się z jednej strony, bo są trzy punkty, z drugiej strony ta gra dzisiaj była mocno przeciętna. Też tracimy ważnych zawodników przed kolejnym meczem. Mam tu na myśli Masiudę Kowalskiego i, i Laskosia, jeśli mnie pamięć nie myli. Były to dla nas ważne ogniwa w ostatnich spotkaniach. Natomiast są następni, na których bardzo liczę w następnym spotkaniu i też liczę na zespół, że podejdzie do tego spotkania ostatniego z wielkim zaangażowaniem, z wielką powagą, bo ja wiem, że jest bardzo późno i piłkarze w Polsce, szczególnie w drugiej lidze, aż tyle meczy i tak do, do późna nie grają. No natomiast przed, przez pierwszą część rundy popełnialiśmy błędy, przez co przegrywaliśmy mecze i teraz musimy wszystko odrabiać. Także szykujemy się do następnego meczu i, i mam nadzieję, że zagramy dobre spotkanie.